Masz ogień, kowboju?
Co?
Jak to co, palisz? Vincent.
Adam.
Palisz, Adaś?
Tak, palę. Pytałem, czy mam ogień. Czekaj, masz.
Jakie palisz? Mamy wielbłądy za 6, Laki Laki za 10, diabełki za 8, szminki też za 8.
Sprzedajesz?
Przecież nie daję za darmo, szeryfie.
Na ruskim targu bym kupił taniej.
Daj spokój, ruskie podróbki. Te są oryginalne, tanio tylko lecą. Jak kupisz Laki Laki, to jakaś zniżeczka będzie.
Nie wiem. Na lewo, stary, no rozumiesz.
Nie mam całego dnia, kowboju, bierzesz?
To jaka to zniżka?
Hej, klaczko. Masz może ogień?
Wracaj na Brokeback Mountain, kowboju. Myśleliśmy, że wyjechałeś. Myśleliśmy, że wyjechałeś.
Bo wyjechałem. Tyle, że od was.
Mogłeś się odezwać.
Po co?
Bo jesteśmy rodziną?
Taka z nas rodzina jak ze mnie zakonnica.
Faktycznie. Wiele ci brakuje, chociaż wąsa już zapuszczasz. Nie masz nikogo innego, prawda?
Bo nikogo nie potrzebuję. A już na pewno nie ciebie i twojego tatusia.
Ty bezczelny gnoju. Wzięliśmy cię z sierocińca.
Nikt was o to nie prosił, po cholerę.
Bo się przyjaźniliśmy, pedale?
Widzisz? Znowu zaczynasz.
Daj spokój.
No właśnie, ty i tatuś. Zawsze tak było. Ten to chociaż próbował być miły, ale jak widać przekroczyłem jego wymagania i granice.
Wiesz, że ojciec zawsze chciał mieć syna. Tak się cieszył, kiedy zgodzili się ciebie nam oddać.
Aż się spedaliłem.
Dokładnie, aż przestałeś rokować nadzieję.
Jak kroisz cebulę, to płaczesz kostkami lodu, czy jak to u ciebie wygląda, co?
Byłeś kiedyś taki normalny, chodziłeś w bluzach, uprawiałeś sport.
Nadal uprawiam.
Coś ty ze sobą zrobił?
Słonko, miło było z tobą porozmawiać, podyskutować, ale teraz wypierdalaj.
Co ty robisz w życiu? Hm? Skończyłeś osiemnastkę i spieprzyłeś, żeby sprzedawać papierosy na przystankach?
I w strip clubach. Tak.
No i od kogo to sprzedajesz?
A co cię to obchodzi?
Uważaj, Vincent, bo znam twoje imię i nazwisko, a to zupełnie wystarczy, żeby cię podać na policję. Ciebie i twoich kolegów. Masz kolegów, prawda?
Nie próbuj mnie zastraszyć.
A bo co?
Czego chcesz?
Roboty.
Nie, nie, klaczko, nie ma mowy.
W takim razie do zobaczenia w areszcie, kowboju.
No i gdzie siostrzyczka, co?
Nie wiem. Poza tym to nie moja siostra, tak?
Miała być już 17.
Tak. Może zaraz przyjdzie.
Spóźnia się. Szczyt kutasiarstwa, wiesz. Haruje mnie w tym biznesie od 3 lat, a ty nie dość, że ją przywlokłeś tutaj bez żadnego proszę, to jeszcze... Szkoda gadać. Ale że też Łukasz się na to zgodził? Ten biznes schodzi na psy.
Chowaj. Potem nie wiesz, jak wydać. Ząbkami może umiesz świecić, ale czarną robotę zawsze odwalam ja.
Ojej. Dałaś mi 6, 70 drobnymi.
Oj, dobra, frytki kupiłam. Gdzie jest siostrzyczka?
Spóźnia się. Co jej w końcu przydzieliliście?
Lesby i bary.
Rodzince taką fuchę mówiłem. Diego kurwa Corleone.
Vito chyba tłumokł.
Jeden diabeł.
Hej.
10 minut spóźnienia, klaczko. Nie mamy całego dnia do cholery.
Hej, Jaśka, nie przejmuj się, właśnie dostał okresu.
Hej.
I do roboty. Uśmiechaj się, nie pyskuj, nie rzucaj w oczy gliną. John Wayne ci wszystko wyjaśni.
<laughs> Z pewnością. Dzięki, Timmy.
Rusz się. Nie podawaj swojego imienia. Nie sprzedawaj na widoku wtedy, kiedy, wiesz, są ludzie dookoła. Uśmiechnij się.
O, no tak. Zasady takie trudne. No co jeszcze, szeryfie?
Nie parskaj, klaczko. Zaraz wysiadamy, wciśnij. Co się tak wiercisz?
Spokój się, sprawdzam, czy działa.
Dlaczego jesteś zły?
Nie jest.
Dlaczego?
Nie krzycz.
Wiesz, pielęgniarz twierdzi, że byłeś u niej w sobotę.
Co cię to obchodzi, co? To nie twoja sprawa.
To moja matka, ty gnoju!
Więc tak. Podejdziesz pod klub, poprosisz o Zuzkę. Ona kupuje hurtem dla kilku innych dziewczyn. Podasz jakieś fałszywe imię, uśmiech. Dokładnie. Nie spieprz tego, bo pamiętaj, że Ines rządzi wszystkim, więc jak Zuzi się coś nie spodoba, to Ines się o tym dowie i mamy przesrane, rozumiesz?
Dobra, okej. Czyli tak. Pytam o Zuzę, uśmiecham się. Coś jeszcze? Mam unikać kontaktu wzrokowego?
Idź już.
Ej, jesteś zły?
Nie jestem. Wiedziałem, że tak będzie. Z Ines nie ma dyskusji, standard. W barach pójdzie ci lepiej, idziemy zaraz.
Dlaczego tam poszedłeś?
Gdzie?
Do szpitala.
Bo tak.
Nie możesz zawsze tak odpowiadać.
Mogę.
Nie.
Tak! I co, może zabronisz mi tam przychodzić?
Przecież to jest moja matka.
Moja, moja... Jak dziecko w przedszkolu, wiesz? Może powinienem sobie znaleźć własną, co?
Tak, dobrze by było. Łazisz tam, bo ubzdurałeś sobie, że teraz będziesz się bawił w syna, bo twoja matka cię nie chciała, a moja cię nawet nie poznaje.
I ciebie też, kurwa, nie poznaję, wiesz? Wszystko mi jedno. Siedzi tylko przy oknie i liże szybę, rozumiesz? Wszystko mi jedno.
Dobrze. Nie wiedziałam, że liżesz szyby.
Trochę przekoloryzowałem. Dlaczego się tak patrzysz?
Prawdziwy z ciebie kowboj, co?
Dlatego się tak gapisz?
Nie.
Wkurwiają mnie te twoje niebieskie oczy.
Czemu?
Bo moje są inne.